Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla baranków na październik 2025 roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. No dobrze, myślę, że już wystarczy. I zobaczmy, co dla baranków na październik. Dobrze. Energia miesiąca. As mieczy. No, może tutaj być jakieś objawienie, może coś po prostu zrozumiecie w tym miesiącu. Może coś wyraźniej będziecie widzieć, a może też będziecie się od czegoś odcinać, tak? As mieczy. No dobrze, zobaczymy, jaka trudność będzie, z jaką będzie trzeba się zmierzyć. Trudność 6 kielichów. No może tematy jakieś związane z przeszłością mogą być tutaj trudne do jakby zaakceptowania tego, na przykład, że to coś już odeszło. Może też mogą być też problemy z harmonią, tak? Na poziomie emocjonalnym. Ale tak jak mówię, najbardziej prawdopodobne to jest to, że jakieś tematy tutaj z przeszłości, z jakiegoś powodu tutaj stanowią dla Was trudność. Dobrze. Jaka będzie niespodzianka dla baranków? O, przepiękna, bo 3 denary, czyli niespodziewanie pojawi się jakiś temat związany ze współpracą. I to współpracą na takim naprawdę wysokim poziomie, mistrzowskim. Pamiętajcie, że właśnie w grupie jesteście w stanie więcej osiągnąć niż w pojedynkę. Więc tutaj właśnie jest ten temat bardzo istotny. Bardzo piękna energia. Myślę, że może dać Wam dużo radości. Dobrze. To co robić w takim wypadku? Trzy miecze. Może to właśnie jakieś tematy związane z tą przeszłością, z którymi jest Wam się ciężko pogodzić, tak? Ponieważ tu jakieś rozpoznanie nastąpiło. Może Odcięliście się już od tej sytuacji, od tej osoby, ale może to jakby powraca, tak? Więc dobrze byłoby, żeby naprawdę to odciąć już tak na dobre, żeby nie powracać cały czas, żeby ten temat nie stanowił właśnie problemu w teraźniejszości, żeby was też nie blokował. Macie, tak jak powiedziałam, też tu niespodziewanie pojawiają się 3 denary, więc jakaś współpraca. Może właśnie jakieś inne osoby tutaj pojawiają się wartościowe. Więc no, bardzo ciekawe, tak? Myślę, że ta energia pozwoli, żebyście właśnie z tej energii 6 kielichów, żebyście mogli już jakby wyjść i zacząć tworzyć coś nowego z innymi ludźmi, tak? Ale te 3 miecze też trzeba przyjrzeć się, wyjąć je, odciąć się już od tego, co po prostu już najprawdopodobniej nie działa i już jest jakby tak naprawdę ten temat w przeszłości, ale z jakiegoś powodu może nie chcecie tego jeszcze puścić i cały czas jakby powracacie i wspominacie. No dobrze, to jest co robić, a czego lepiej nie robić. Macie tutaj rycerza mieczy. No, rycerz mieczy to jest taka energia szybko działająca, tak? Takie jakieś ruchy nieprzemyślane mogą tutaj być, więc na to uważajcie, tak? Żeby to było naprawdę przemyślane, żeby to było zamknięte, a nie tylko i wyłącznie jakieś takie ruchy, które niekoniecznie właśnie są przemyślane i może być tak, że w przyszłości będziecie na przykład mogli czegoś żałować, tak? Szczególnie myślę, że trzeba na tą energię uważać w kontekście tych 3 denarów, tak? Gdzie tutaj pojawiają się jakieś osoby, wymagana jest współpraca na wysokim poziomie, no żeby tutaj ten rycerz mieczy no, nie namącił tutaj za bardzo, tak? Żeby to właśnie nie było na przykład związane z przeszłością, z takim żalem, który jeszcze na przykład niesiecie, bo nie potraficie wyjąć tych 3 mieczy, żeby tego jakby jakiś impuls, żeby no, który się pojawia, żeby jakby nie zapanował nad wami i żeby nie popsuł czegoś, co tutaj możecie naprawdę stworzyć nowego, tak?
Żeby ta przeszłość nie rzutowała na was, tak? I że na wasze ruchy, na wasze działania. Dobrze. Wynik, podsumowanie tego czytania. Mamy 7 denarów. Czyli tutaj jest też takie właśnie czekanie, tak? Może jeszcze tutaj te tematy związane z tą trójką mieczy, może powracacie właśnie jeszcze do tej przeszłości, może czekacie, że coś się tutaj zmieni, może ta osoba się zmieni, tak, że tutaj może jest jakaś jeszcze szansa na tą współpracę. No to może różnie oczywiście wyglądać, tak? No oczywiście, no może się też tak zdarzyć, że coś tutaj, może ten ktoś dojrzeje, tak? Ale no też jakaś wersja też taka z drugiej strony też może być. No ale jeszcze może coś dobierzmy do tej siódemki denarów. O, macie gwiazdę. No, ja bym powiedziała, że ta energia osłabia te wszystkie negatywne, ale też prowadzi was w dobrym kierunku. I to, co się dzieje tutaj, co się rozgrywa, to jest to po prostu, myślę, że korzystne dla was. Tak jak powiedziałam, uważajcie na tego rycerza. A czy tutaj niespodziewanie jakaś współpraca na nowych warunkach, czy coś tutaj się, powiedzmy, ulecza, czy też nie. Też oczywiście ta energia może mówić o tym, że właśnie ta współpraca powinna być na wysokim poziomie, a tutaj mamy tego rycerza też mieczy, może to jest czyjaś energia, a więc ja bym powiedziała, jeżeli ten ktoś jakby powraca, no to bym powiedziała, że lepiej, no tak jak zresztą ta pozycja mówi, żeby tego nie robić, tak? Więc nie wchodzić w jakieś relacje z tą osobą, ponieważ nie uda wam się na tym wysokim poziomie tutaj z tą osobą coś uzgodnić czy pracować. Jakby nie będzie tych efektów. Więc jeżeli ktoś taki z przeszłości się pojawia, tak, i już jakby skrzywdził was, tak, i w jakiś tam sposób się już odcięliście, tak, ale ona powraca, to ja bym powiedziała, że lepiej w to nie wchodzić, tak?
Że po prostu skupcie się na nowym i już na takiej relacji, czy to jest relacja miłosna, czy innego typu, na takiej, która będzie mogła być właśnie już na takim wysokim poziomie, tak? No dobrze, tak wygląda czyta. O, na spodzie macie jeszcze króla kielichów, więc ja bym powiedziała, żebyście właśnie na poziomie emocjonalnym byli takim królem i potrafili ocenić tą sytuację odpowiednio, żeby nie dać się tu sprowokować rycerzowi mieczy, tak? Też jest 9 mieczy, czyli takie właśnie zamartwianie się, myślenie intensywne. Więc ja bym powiedziała, że tak jak powiedziałam, koncentrujcie się na zamknięciu tej całej sprawy, że to wszystko myślę, że idzie w dobrym kierunku takiego oczyszczenia i stawiajcie może na nowe relacje, w których ta współpraca już naprawdę będzie na wysokim poziomie. Dobrze, tak wygląda czytanie dla baranków na październik 2025 roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!